Dzień dobry, Michał Kotkowski, SMA Solar Technology. Witam Was na naszym stanowisku E12 na targach w Kielcach, które odbędą się 23-24 lutego. Jak widzicie, jesteśmy jeszcze w budowie, tu koledzy kończą nasze stanowisko. Na tym stanowisku pokażemy Wam Sunny Tripower oraz Sunny Home Manager, który jest połączony również z Sunny Storage, czyli z magazynowaniem energii. Zapraszam dalej. I tutaj mamy już nasze najnowsze dziecko, czyli Sunny Tripower Smart Energy, falownik hybrydowy, połączony z baterią, w tym przypadku BYD, i energię, którą przykładowo zmagazynujemy w ciągu dnia, możemy później wykorzystać do ładowania samochodu. O, przepraszam, właśnie. O, i samochód się ładuje. Przechodzimy dalej. Tu się zaczynają już troszeczkę większe zabawki, oczywiście to nie są największe. Falownik 110 kW, 12 MPP trackerów, 24 stringi. To tylko jedne z jego atutów. Zapraszamy dalej. I tutaj mamy wirujący eksponat, oczywiście niehistoryczny, jest to falownik Core 1, bardzo dobrze znany również na polskim rynku, doceniany przez instalatorów. Mamy tutaj 6 MPP trackerów, aż 12 stringów można podłączyć, czyli również jest bardzo elastyczny. Wolno stojący, nadachowy, mamy tu oczywiście Smart Shade Fix, Smart Connect oraz SMA Arc Fix, czyli AFCI. Po więcej szczegółów oczywiście zapraszam na nasze stanowisko w Kielcach, stanowisko E12, 23-24 luty. Zapraszam i do zobaczenia. Cześć!